Pozdrawiam, moi kochani, właśnie lecimy do Londynu. Zobaczyć, jak pięknie wygląda Londyn w święta.
Jest 4:40.
O 3:30 wyjechaliśmy, wiecie, po dwie dychy zaoszczędziliśmy na bilecie. Jest! <laughs> Nie no, żartuję, nie było innych lotów. W życiu nie jechał o 3:30, żeby tu dojechać na lotnisko, nawet żeby zaoszczędzić stówę. Piękna choinka na lotnisku. Pan w parkingu nam właśnie mówił, że 11 samolotów rano odlatuje do Egiptu, wszyscy lecą na Sylwestra, <laughs> bo taniej niż w Polsce. No i trochę racji w tym ma na pewno. To akurat pewne. Tydzień na wakacjach posiedzieć albo tutaj gdzieś weekend. To się nie ma co dziwić. Odkryj auto nam załatwiło wszystko, także dziękujemy bardzo. Mogliśmy zostawić sobie samochód. Wszystko super. No, my już na lotnisku w miarę wszystko sprawnie poszło, bo wpuścili nas bokiem <laughs> przez to, że szybko do naszego wylotu. Ale tak bardzo szybko. 2 godzinki czasu będziemy w Londynie, trzeba wziąć samochód i ruszamy do centrum. Hotel mamy wynajęty na Camden. Także w miarę w centrum, w sumie w centrum, no. W centrum, w pierwszej strefie chyba jest Camden. I zapowiada się naprawdę świetny dzień. Cieszę się, że lecę do Londynu. Serio. No i mamy, moi kochani, angielską pogodę. Londyn, Luton wita. Lądowałem tu parę lat na tym lotnisku. <laughs> Nic się nie zmieniło. Jak większość z was pewnie wie, Anglia nie jest w Unii Europejskiej. Trzeba mieć paszport, jak się tu leci. A co mają wprowadzić jeszcze nowego od nowego roku, czyli już za parę dni? Że będzie trzeba mieć takie coś jak ESTA, czyli jak składaliście to pozwolenie o wizę taką elektroniczną do Stanów Zjednoczonych, to takie coś będzie trzeba też na przykład robić tutaj, jak się będzie leciało do Anglii. Nie ma tego jeszcze? No ale mają wprowadzać. Tak naprawdę to my czekamy na wieczór najbardziej. W ciągu dnia mamy coś do załatwienia w Londynie, a wieczorem chcemy wam pokazać, jak pięknie wygląda. Dzień? Nie. Nie wygląda pięknie. Zdecydowanie nie. Chciałabyś tu mieszkać?
Nie, mieszkać bym nie chciała, ale przyjeżdżać fajnie.
Przyjeżdżać fajnie, ale w lato szczególnie. Chociaż dzisiaj wieczorem też powinno być fajnie.
No, będzie na pewno pięknie.
No i moi drodzy, zaczynamy wycieczkę.
Po Londynie. Wziąłem właśnie zobaczyć pod bar Sherlocka Holmesa. Przez przypadek tutaj się zatrzymaliśmy. Jesteśmy właśnie na... Gdzie się zatrzymaliśmy?
Baker Street?
Baker Street, dokładnie. Patrzcie, tutaj są bajery z filmu Sherlocka Holmesa. A, tu Sherlock Holmes. A, tu można iść do niego domu, wszystko.
O,
Aha, no tak, tu jest Sherlock Holmes. Czyli...
muzeum.
Tak, muzeum, tu nagrywali. Oj, żebyście wiedzieli o tym, że Sherlock Holmes to jest fikcyjna postać detektywa. Idziemy teraz w stronę Camden Town. Beatles Store. W Polsce, mamo, Beatlesi byli bardzo znani? Za twoich czasów? No tak, no ale był szał?
To chyba jest najbardziej popularny zespół.
Był duży szał w Polsce na to, czy nie? Raczej nie. No, no tak.
With you, I can't be sad with you. Just take my hand and
Angielski klimacik. Zbliżamy się do Camden. Kolorowa hipisowska dzielnica. Będąc w Anglii, co trzeba obowiązkowo zjeść? O Nandosie nie wspominam, bo wiadomo, ale to jest portugalska restauracja. Ale będąc tutaj, trzeba zjeść English breakfast, czyli najbardziej chamskie śniadanie, które ma po prostu milion kalorii, fasola, kiełbasa, która nie ma mięsa w sobie, tosty z masłem, z chleba, który nie jest chlebem, bekon, co jeszcze jest w English breakfast? Kaszanka, która wygląda tragicznie, hash brown, czyli placek ziemniaczany.
Hash Brown.
Także właśnie idziemy i sobie zjeść.
have been gone, like I was told.
Cisza, spokój. Dzisiaj jest niedziela? Nie, dzisiaj jest sobota. Sobota, także dziwne, że tak pusto wszędzie. W sumie jeszcze wcześniej, dokładnie. Później powinno iść lepiej. O, muszę iść do fryzjera. Teraz? Na śniadanie chodźmy wcześniej. Chodźmy na śniadanie właśnie i wrócimy. No i jesteśmy na Camden Town. Przyjechaliśmy sobie troszkę tutaj pochodzić i zjeść i wam pokazać, jak wygląda. To jest dzielnica, którą naprawdę bardzo warto odwiedzić, jak się jest w Londynie. I to jest dość, no dość, nie dość popularna, to jest bardzo popularna dzielnica. Tutaj jest targ, można kupić rzeczy różne, o, szaliki różnych drużyn. W Londynie to tych drużyn to mają naprawdę sporo. To jest mocno turystyczna dzielnica też. Naprawdę masa ludzi tutaj przyjeżdża. Każdy, kto odwiedza Londyn w sumie, to chyba wie, że trzeba odwiedzić tą dzielnicę.
Elo! Zimno? Trochę tak. Gdzie mama?
Tutaj magnesy kupuję.
Magnesy? Z Londynu? Po co?
Babci.
A, babci, okej. Z jakiegoś busa angielskiego, tu na herbatkę. Angielska herbata znana na całym świecie. Tutaj ta dzielnica jest wyjątkowa pod względem tego, że ona jest bardzo kolorowa. Dlatego się tak wyróżnia na tle innych w Londynie. Ale to tak jest, jak wam mówiłem, to jest po prostu hipsterska dzielnica. Z każdej strony gdzieś coś fajnego. Powiem wam tak, w Londynie się całkiem spoko mieszkało, ale oczywiście bym tu nie wrócił mieszkać, <laughs> bo to ja mieszkam w Tajlandii. Ale Londyn, żeby odwiedzić jako turysta, to jest naprawdę niesamowite miejsce. Londyn jest przepiękny. Wiadomo, że najlepiej przyjechać latem, kiedy jest fajna pogoda, a nie tak jest teraz zimno. Ale warto, na pewno warto. Jeśli ktoś nie był, a lubi podróżować, to powinien sobie Londyn wpisać na listę. Wiem, że ludzie, którzy mieszkają w Londynie, powiedzą, że pewnie nie, że to Londyn to syf i tak dalej. Ale patrzę na to, że większość ludzi, jak przyjeżdża turystów, to zwiedza te ładne turystyczne miejsca, a nie takie, w których się mieszka. Ja mieszkałem na Hounslow na przykład. To też nie wspominam dobrze. Jak ktoś by mi wtedy powiedział, że fajnie przyjechać Londyn zwiedzać, to bym powiedział, że chyba zwariował.
O.
No a jednak w innych dzielnicach jest super. Dobra, czas na nasze English breakfast, bo już naprawdę zgłodniałem. Uwaga. O.
Fajnie tu.
No, Camden jest super. Tu, a w lato, wiesz, jakie tu jest fajnie? W lato jest jeszcze lepiej niż teraz. Jest bardzo przyjemna dzielnica, żeby sobie pospacerować jeszcze. Patrz,
Pierwszy raz mi ktoś wziął za Hiszpankę, a nie za Rosjankę.
jakie bajerki tutaj. Chinese buffet.
Ale to jest fajne, że ta dzielnica jest taka inna. No. Właśnie tutaj tam tatuaże, tu kolczyki. Taki wielki but. Ciekawe sobie to wymyślili. O, tutaj American Candy. No i wejdziemy sobie teraz jeszcze zobaczyć. Tutaj jest taki lokalny markecik. I dodatkowo tam jest dużo restauracji w środku różnych. I miejscówek do posiedzenia. Też warto odwiedzić. Tutaj były takie sklepiki, ale to w sumie nas mało interesują, bo to takie hipsterskie. Bardziej lepiej tutaj sobie pochodzić. No ale tak jak wam mówię, no klimat tutaj w lato to jest zupełnie inny. I tu się zaczyna markecik. Ale było. <laughs> No, thank you so much. Tutaj street. No, to polskie są. Polskie parówki, no. A to było widać od razu po parówkach. Anglicy jedzą zupełnie inne parówki. Znaczy kiełbasy. O, truskaweczki. Choinka jest, świątecznie jest, to super. Ale to dopiero klimat świąt, to dopiero wam pokażemy wieczorem. Jest tutaj plan ułożony takiej trasy, gdzie się chodzi po centrum właśnie, żeby zobaczyć te najlepsze świąteczne atrakcje. Ludzi wszędzie tyle. To pomyślcie, co to w lato się dzieje. Dobra, byliśmy gdzieś, właśnie mówię, że gdzieś tam. Tam zjemy angielskie śniadanko. Ogólnie, żebyście wiedzieli, że angielskie śniadanie to jest syf okropny. To ma z milion kalorii. Ale będąc tutaj, warto zjeść. Gwiazda rocka.
Tak, to jest taka łapka na
No moi drodzy, w Anglii trzeba zjeść English breakfast. Możecie zobaczyć kiełbaski, które tak naprawdę nie mają mięsa, placek ziemniaczany, bekon, pomidorki. Najgorsze z tego wszystkiego, najgorsza jest ta kaszanka. <laughs> Ja kaszankę kocham. To jest polski kawior tak naprawdę. Ale te tutaj wyglądają okropnie. Ale zawsze jak jestem w Anglii, muszę zjeść English breakfast. Naprawdę 2000 kalorii naraz. Pięknie, cały dzień. Zapotrzebowanie na cały dzień.
Jesteśmy na Cambridge teraz. I to Harry Potter w ogóle musimy w wakacje sobie zarezerwować i zobaczyć ten świat Harry'ego Pottera.
The day is breaking softly and the night is glowing true. I feel a million eyes, but I can just see you. No rain, no thunder,
Najdroższe taksówki na świecie. Black Cab. Ale Londyn jest tak piękny. Centrum Londynu jest naprawdę jednym z najładniejszych miast. Znaczy nie najładniejszych centrów, o. Ale jak uważasz, które miasto jest najładniejsze?
Rzym.
Rzym? No jest ładny.
Numer 1.
Trzeba przyznać, ale Londyn robi takie wrażenie.
Też jest piękny, ale Rzym jest numerem 1.
If you can be right, be wrong. Make my love your own. The moon
A wiecie, co jest najśmieszniejsze? Wiecie, kiedy najbardziej się docenia takie miasta? Jak się w nich nie mieszka. <laughs> Bo jak ja mieszkałem w Londynie, to nic dobrego nie mogę o nim powiedzieć. Tylko powiedzmy sobie szczerze, właśnie ten Londyn, w którym się mieszkało, to był troszkę inny Londyn. Bo gdy mieszkać w centrum Londynu, to trzeba być bardzo bogatym człowiekiem.
life we came from, sure. I'm shivering, sure I'm scared, but I'm all yours. So breathe.
Dzisiaj po prostu jest tyle ludzi tutaj wszędzie. Jest sobota akurat, także też dobrze trafiliśmy, bo przez niektóre dzielnice jak jechaliśmy, ja koło też... O, patrz, ledwo widać London Eye. Jaka mgła. Niektóre dzielnice jak jechaliśmy, to serio dawno tyle ludzi tu nie widziałem. Ale to też okres taki po świętach, między Sylwestrem to też dużo turystów. No i dobra, taka ciekawostka dla was o Big Benie. Już nie pamiętamy, czy to ostatni raz jak tutaj byliśmy, to był cały w remoncie, czy jeszcze to wcześniej było. Ale wieża ma 96 metrów, ta wieża zegarowa dokładnie. Big Ben należy do Pałacu Westminsterskiego, oczywiście, czyli do siedziby rządu. Ono jest wizytówką Londynu i całej Wielkiej Brytanii moim zdaniem. No. Każdy chyba zna, wie, co to jest Big Ben. No chyba nie ma ludzi, którzy nie wiedzą.
A jak są tacy, którzy nie wiedzą, to sorry. <laughs> Skąd jesteście?
Big Ben, znajdujący się w Londynie, to jeden z najbardziej rozpoznawalnych symboli Wielkiej Brytanii. Choć nazwa odnosi się do największego dzwonu w wieży, często używana jest na określenie całej wieży zegarowej. Oficjalnie wieża nosi nazwę Elizabeth Tower na cześć królowej Elżbiety II, a jej budowa zakończyła się w 1859 roku. Big Ben jest nie tylko atrakcją turystyczną, ale także symbolem stabilności i tradycji brytyjskiego parlamentaryzmu.
Ogólnie dalej macie London Eye. Wejście tam, nie pamiętam, ile kosztuje, ale dość, dość sporo. Ale warto na przykład iść, jak już jest ciemno, bo wtedy pięknie oświetlony Londyn wygląda. W ciągu dnia, tak jak dzisiaj, jak jest taka mgła, myślę, że nie warto. Pięknie się komponuje ten autobus i szambiarka. <laughs> Pięknie złapałem. W Londynie zawsze są takie korki, że szok, także jak przyjeżdżacie tutaj, pamiętajcie, że najlepiej się przemieszczać metrem, jeśli macie taką możliwość. No autobusy też spoko, my akurat dzisiaj autobusami jeździmy. Chociaż teraz nie wiadomo, może metrem dalej pojedziemy, zobaczymy, jak będzie. Ale autem jeździć tutaj to jest po prostu, o, sorry, to jest po prostu kara.
Let me welcome you to harvest. Would you mind if we got started? 'Cause I see you as a rolling field.
Przed chwilą właśnie rozmawiałem z mamą i z Alą, że tyle ludzi, to nie było normalnie w wakacjach byliśmy aż. To naprawdę, bo ten Londyn przyciągnął turystów z całego świata na te święta i Sylwestra, bo w ogóle Sylwester tutaj w centrum jest tak niesamowity ten pokaz petard, fajerwerków dokładnie. Jeśli ktoś ma taki pomysł, ale od razu wam mówię, to się nawet nie da przedostać nigdzie. Jest po prostu miliony ludzi tu przychodzą. Ale wygląda ładnie. O, właśnie Big Ben dzwonił. Równa 15. Nie no, dzisiaj to oni mają po prostu tragiczny widok z tego London Eye. W ogóle to jest tyle ludzi, że zwijamy się stąd. Po prostu jest za dużo.
Ja naprawdę tu byłem dziesiątki razy. Nigdy tyle ludzi nie widziałem. Żeby się przez most nie dało przejść, bo jest tak zawalone, to aż dziwne. Ale to nic, lecimy dalej. Lecimy zwiedzać kolejne miejsca. Ale i tak najbardziej nie mogę się doczekać, co będzie wieczorem. Patrzcie, jedziecie starym autobusem londyńskim, pijecie sobie herbatkę. Ale fajne, nie widziałem takiego czegoś wcześniej. Ej, powiem wam, że to było naprawdę czadowe. W taki dzień jak dzisiaj, że jest naprawdę zimno, siedzicie sobie przy stoliku, popijacie sobie herbatkę, jakiś English tea. Super. Ciekawe, ile takie coś kosztuje. Jak gdzieś zobaczę, to wam dam znać, ale nie wiem, czy co znajdę. O, to byliśmy z Dawidkiem gdzieś na piwku i z Lalą. Red Lion. Red Lion. Te konie tutaj mają przerąbane, cały dzień stoją. Znaczy wiadomo, że zmieniają tą wartę. No ale jednak. Zastanawiam się to, ile osób z Londynu mnie ogląda. Dajcie znać, gdzie mieszkacie i na której dzielnicy Londynu. Tutaj w ogóle jest jarmark świąteczny, ale na jarmark świąteczny sobie już idziemy później. Jak się troszkę ściemni, bo będzie lepszy klimacik. Ciekawe, jak wypadnie w porównaniu do tych jarmarków w Polsce, które wam pokazywałem. Budki telefoniczne stare, londyńskie, rozpadające się na kawałki. Tak w ogóle, tak jak wam mówiłem, będąc tutaj na pewno trzeba iść do Nandosa i właśnie tam idziemy. Kocham. Pamiętajcie, to nie jest lokowanie produktu, to jest po prostu pyszna restauracja. Dobra, idziemy zajrzeć i sprawdzić, czym się różni jarmark w Londynie od jarmarków, które widzieliśmy w Polsce. I dodatkowo pokażę wam najbrzydszą choinkę. Najbrzydszą choinkę, która jest w ogóle chyba w całej Europie. <laughs> Chyba sprawdzimy od razu, jakie też mają ceny tutaj. O, Harry Potter! Voldemort.
Wow.
Ale jak ładnie zrobiony.
Ja już nie mogę doczekać, jak przyjedziemy tu na Harry'ego Pottera. Ale pamiętajcie, jak chcecie takie coś, musicie dużo wcześniej rezerwować. Bo kiedyś myśleliśmy, że tak nie trzeba i się przeliczyliśmy. O, to jest ta <laughs> najbardziej brzydka choinka na świecie. Patrzcie, co oni tam w ogóle zrobili. Przecież to jest wstyd dla takiego Londynu w ogóle. Jak oni mogą takie coś robić? Tak, jakieś świąteczne ozdoby na choinkę. Niektóre nawet ładne.
Ile był wtedy? 60.
O, z Polski ludzie. Tutaj coś z owoców porobione. Ładne to nawet takie, co? I co, widziałeś coś ładnego?
Na pewno ładniejsze niż w Warszawie na jarmarku.
O, to na 100%. Na jarmarku w Warszawie to sprzedają chyba z Chin pamiątki sprowadzone. Gwiazdy ładne. Nie no, ta choinka to jest taka tragedia, że im nie było wstyd takiego czegoś zrobić, co? Szok. Jakieś notatniki, zeszyty. O, właśnie, tutaj niemiecka kiełbaska 11 funtów. Jeszcze jakieś 55 zł, może 56, jakoś tak. Nie, no piękna po prostu, no. Powiem wam, że no warto było przyjechać, zobaczyć samą choinkę nawet. Jesteśmy teraz w miejscu, gdzie jedzenie się zaczęło. Całkiem przyjemny ten jarmark. O, chodźcie zobaczymy, po ile jest grzane wino. Zobaczymy, jaka jest różnica z tym, co w Polsce. O, tutaj też kiełbaski, a to chyba nawet to samo, co tam. Jakieś burgery. Dobra, zobaczymy tutaj. O nie, to nie ma żadnego. Czekajcie, jest czy nie ma? To 30 zł, no ale dobra, no 6,50 tutaj, a w Polsce na przykład jak dasz 40, <laughs> to różnica troszkę jest. Sprawdź, mamo, czy dobre. O, to jest najważniejsze. Jak nie spróbujemy, to nie będziemy wiedzieć.
Popatrzcie, jaka w ogóle kolejka tam się ciągnie, ho, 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 do tyłu. Do Muzeum Narodowego. Tu się ciągnie, tam, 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 tam. Ładnie. No właśnie. To dobrze wygląda. Ale nie jem słodyczy. Staram się przynajmniej. Dobra, nie mówię, że nie jem, bo zaraz mi ktoś powie, że jem. Staram się nie jeść. Walczę ze sobą, żeby nie jeść. Ale wrócę do Tajlandii, to... O sorry, mobilizacja jest duża. Muszę formę robić i to konkretną. Program rusza. No ładne. Program rusza. Znaczy nie rusza, od marca będziemy nagrywać dalej. Ej, ta kolejka w tą stronę się też ciągnie? O. No, program będziemy nagrywać, także muszę zrobić dobrą formę. Dobrze wygląda, żeby dobrze się czuć. Ambasada Kanady. No, ambasada Kanady. No i dobra, moi drodzy, mogliście zobaczyć, jak wygląda Londyn w dzień. Teraz zabraliśmy was do paru miejsc jarmark świąteczny, który oceniam tak w skali na 10, 6, 7, <laughs> jeszcze mniej, 3.
Zdecydowanie mniej dla mnie.
Nie no, w Warszawie był słabszy moim zdaniem.
W Warszawie to 0.
No, <laughs> no w sumie tak, dobra.
Ale tu było 2 na 10.
A, dobra, dajmy mu 3.
<laughs> 3.
Lepszy niż w Warszawie, ale gorszy niż na przykład w Krakowie i w Katowicach, zdecydowanie. Choinka? Minus 3. <laughs> Najgorsza, jaką widziałem chyba. I wcale się nie dziwię, że w internecie się z niej śmieją, bo to moim zdaniem to powinien być wstyd dla takiego Londynu, żeby takie coś w ogóle zrobić. Totalny wstyd. No nic, kończymy ten odcinek. Zapraszam Was na kolejny z Londynu, gdzie pokażę Wam, jak tu pięknie wygląda świątecznie, wszystko przystrojone. Mamy zamiar przejść te wszystkie takie najlepsze i najbardziej oświetlone miejsca, żeby wam to pokazać. Także zapraszam serdecznie, pozdrawiam i pamiętajcie o tym, żeby zostawić subskrypcję. Podkręcamy jeszcze na sam koniec i dziękuję, że byliście. I pamiętajcie o tym, 31 grudnia, 18:00, Super Polsat, pierwszy odcinek Wyprawy Wojownika.